Nowo wybudowany zakład przetwarzania i unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Sosnowcu jest jednym z elementów projektu Budowa kompleksowego systemu gospodarki odpadami w Sosnowcu. Wraz z jego powstawaniem zdecydowanie mniej śmieci trafi na składowisko.
Inwestycja, którą dzisiaj otwieramy, ta w podstawowym swoim zakresie, budowa zakładu przetwarzania odpadów, to jest około sześćdziesiąt procent kosztów, które łącznie stanowią sto jeden milionów. I w zakresie tej inwestycji wybudowano takie elementy trzy podstawowe: sortownia, kompostownia i oraz odpady z komory na odpady zawierające azbest. Także będziemy tutaj odbierać elementy azbestowe typu, które zostały zamontowane na budynkach mieszkalnych jako elewacja na przykład. I myślimy, że tutaj już miasto będzie zaspokojone w tym zakresie. Mam nadzieję, że instalacja będzie funkcjonować poprawnie. Zresztą w miesiącu marcu i kwietniu trwały próby końcowe tak zwane. Przez pięć tygodni one wypadły pomyślnie, już mniej więcej wiem, posiadamy wiedzę, ile jakich surowców będziemy odzyskiwać, jak proces kompostowania przebiega i to przebiegło z wynikiem pozytywnym, także jest wszystko w porządku.
Cała inwestycja jest prowadzona przez miasto z dofinansowaniem unijnym. Całość tego zakładu samego to jest pięćdziesiąt siedem milionów złotych, olbrzymia inwestycja. Natomiast do tego dochodzi jeszcze kilkanaście milionów na wysypisko, które w naszym przypadku jest bardzo duże i wielokwaterowe, więc będzie służyć przez wiele lat. Ale najważniejsze jest to, że technologia jest ta, która jest preferowana przez Unię Europejską. My musimy tylko jako samorządowcy w całej Polsce pilnować, aby oprócz tych instalacji regionalnych nie było instalacji takich pół prawidłowo prowadzonych, które będą dumpingować ceną. To jest bardzo ważne, ponieważ ten zakład musi się samofinansować.
Ta instytucja, ten zakład stanie się w pełni regionalną instalacją przekształcania odpadów, wyposażoną w wszystkie elementy technologiczne, które pozwolą powiedzieć mieszkańcom: o, zafundowaliśmy sobie, my jako Europejczycy także, takie unieszkodliwianie odpadów, które nas satysfakcjonuje i jest na miarę naszych oczekiwań, na miarę rozwoju technologii wokół nas.
Dzięki realizacji projektu gmina będzie w stanie przyjąć i ekologicznie zagospodarować cały strumień odpadów pochodzący z terenu Sosnowca oraz spełnić wymogi unijne w zakresie zwiększania udziału odpadów segregowanych w ogólnej ilości odpadów. Tym sposobem miasto staje się bardziej ekologiczne.